I witam z powrotem, drugi odcinek, tak. Zakończyliśmy w tym miejscu, Polska, nic się nie zmieniło na razie. I poprzypominam może, skończyliśmy na dyplomacji, intrygę zrobiliśmy dyplomację, czyli odebranie tytułu, nadanie tytułu, nadanie tytułu honorowego, wysłanie prezentu, wsadzenie do więzienia, tej minusowej też jest szansa, że się uda, zabicie, może nie tyle co zabicie, co wysłanie zabójcy na niego, zaaranżowanie małżeństwa, czyli nowe wydanie za mąż, czy ożenienie, zaaranżowanie zaręczyn, <laughs> transport wasala mojego do jego i request invasion to jest poproszenie papieża o inwazję na niego, a request excommunication to jest poproszenie o ekskomunikat na niego. No nie mogę tego, bo mam za mało pobożności. To wszystko zaraz wytłumaczę. Religia. W religii jest opisane, jakim jestem kościele, jaka jest moja moral authority, czyli moralny autorytet, i czy jest jakaś krucjata, to jest papież, a tu są moi biskupi. Tak. Jakbym miał wolną inwestyturę, sam mógłbym mianować biskupów i mógłbym stworzyć antypopa, antypapieża, ale nie opłaca się. Jeszcze tego nigdy nie robiłem, szczerze powiedziawszy, chociaż mogę kiedyś spróbować. Ale to niedługo, jakieś może w tej grze mi się uda. <clears throat> No i characters to są po prostu, jak chcę wyszukać jakiegoś poddanego mojego, czy ogólnie, tak jak widać, wszystkich poddanych. Poddany jakiejkolwiek. Z jakiejkolwiek nacji, jakiegokolwiek państwa, jakiejkolwiek religii. Mogę sam też pyk, o, już jest. I już jest, będzie ich mniej o wiele. No. Przechodzimy dalej. Tu mamy... O, to leci. Tu mamy pieniądze. Ile w tym momencie posiadam. Jakie jest przychody i rozchody. Tu mamy prestiż. Prestiż się zyska. Mogę zyskać prestiż za różne. Za własne posiadłości, za posiadłości, za jakieś własne księstwa, za księstwa wasali i tak dalej, i tak dalej.
To jest pobożność. Właśnie pobożnością za Holy Order skupuję za pobożność. I ją zyskuję tam. Tutaj chyba nie ma rozpisane, dlaczego ją zyskuję. Ale właśnie mam plus 0,42, więc no nawet dobrze. Dobrze, dalej. To jest wielkość <clears throat> mojej dzielnicy. W tym momencie moja dzielnica ma 4 prowincje. Mogę mieć najwięcej 9. Jeżeli będzie miał za dużo, czyli powyżej 9, moi wasale będą buntować się przeciwko mnie. Będą nie tyle co buntować, na początku będzie im opadać, będą odpadać ich stosunki ze mną, a potem się zaczną buntować. To jest wielkość mojego państwa, kraju. I w tym wypadku mam 46. Jest to całkowita wielkość wszystkiego. Czyli ja tutaj musiałem to podliczyć, już było 46. I ostatni to jest wynik, czyli no ile mam punktów. W tym momencie 0, bo nic nie zrobiłem. Dobrze, tu jest czas, tu są jakieś ważne wiadomości, tu są mniej ważne. To jest jakaś ogólnie, tu są ogólnie dane jakieś moje dotyczące mojego akurat tego, dotyczące mojej dzielnicy. Nie, okej. Tu jest mapa, którą mogę nacisnąć minimapa i mogę wszędzie się przemieścić. A tu są różne rodzaje minimap. To jest taka terenowa, to jest de jure, czyli prawowite, jak powinno być. Król to są akurat księstwo, takie prawowite, jak powinno wyglądać naprawdę księstwo. Tutaj jakieś królestwa prawowite. Tutaj co to jest? A, Empire, czyli Imperia, Francja. Nie wiem dlaczego. No. Bridge. No. Tu jest trochę większe. Dobrze. No i tu jakieś różne religijne, jakieś kultury i takie inne. Tutaj są moich wasali, około wszystkich wasali. No. Tu są różne. To jest Normandii. Czyli tu są <clears throat> różne przydatne informacje na temat wszystkich państw <clears throat> biorących udział w grze. Dalej. No to już wszystko tyle, co widzę. Zoom, zoom i tyle. Dobrze, no to może trochę pociszę. Tylko.
O, dobrze, bardzo dobrze. I możemy powoli ruszyć. Od razu pierwszą rzeczą, jaką zrobię, będzie zdobycie jednego z tych małych państewek. Ale poczekam na dogodną sytuację. Dobra. To ruszamy. Powoli na razie, nie za szybko. Tu już się komuś coś buntował. Dobrze. So. Co to mi da? Do dyplomacji, no to czemu nie? 50%. No to się nie stało. Miałem tylko 50% szans. O, tutaj się coś dzieje. Biją się moi wasale. Ten wasal próbuje przyjąć Gniezno. No, może być to niebezpieczne, ale się zobaczy za chwilę. <clears throat> Bo może się za bardzo umocnić. Oho. Na chwilę muszę zatrzymać i zobaczyć, kto się o co bije. A, Mecklenburgiem. No to to nie jest zagrożenie, żeby mogli zabrać to państwo. Dobra, na razie mogę ruszyć. Ciągle staram się kontrolować. Bo ci walczą z Danią. Z Danią? Tak. Nie, Lił. No tak, bo to tak podobno mają te. Tylko było... <laughs> Nie, tak, takie same. Tylko te mają coś mniej. Dobrze. To może nie tak bym zaatakował. <clears throat> Może jeszcze poczekamy. To może mnie zgubić. Ten szybki atak. Coś może wbuduję sobie.
Spróbujemy to. Tutaj mogę budować i zbuduję sobie, żeby powiększyć swoje wpływy. Pieniądze. Wpływy pieniężne. Na chwilę zatrzymamy, zobaczymy. Lecimy. Aha, już nie będzie moim marszalem. Sprawdzimy szybko. O właśnie. Moich doradców. No nie mam żadnego lepszego. Więc ich powysyłam. Ten będzie polepszył nasze stosunki religijne z papieżstwem. No i chyba tych nie będę. To mogę zrobić. A nie, dobra. Lecimy. No właśnie, o, zapomniałbym. Muszę z kimś ożenić mojego króla. No, na razie zaręczę go. Dobrze. I zmienię prawo. Postaram się, bo nie wiem, czy przyjmą. O, udało się, co mi bardzo pasuje. Kilku mam na minusie. No to można łatwo załatwić. Dam im. Temu dam tytuł. Puszczę tylko. Dobrze. I mojemu... On jest... Nie, to nie jest zwolennikiem. A, to dlatego. Dlatego mnie nie lubi. Czy ma coś do... Ja widzę, że jest pazerny na pieniądze. To może być dobre dla mnie.
Tam na razie. Równie dobrze mógłbym postarać się go zabić. <clears throat> Albo... A nie będziemy na razie kombinować, bo to może wyjść źle. Zresztą zdobyli to, co chcieli. Dobrze. Ile w ogóle mam wojska? Pomniejszyło się coś. A, okej. Pyk. Coś mi tu przyszło. Mogę albo zyskać to. No i bardzo dobrze. Jest nie ten. Okej. Jest niewinny. Trochę nam przybyło. Zaraz tylko popatrzymy. No to wolno tu się rozwija sytuacja. Cóż, w tym miejscu muszę zakończyć nagrywanie filmu, gdyż zapomniałem sprawdzić czas. I tak to się właśnie kończy. Kiedy się zapomina sprawdzić czas, trzeba niespodziewanie kończyć. Reszta będzie w następnym odcinku. Dzięki bardzo.